Witōm wŏs, kochani, w mojej kuchni. <laughs> W kuchni. Czekejcie, musza sie napić, bo mi je zimno, mi je tak zimno. Kochani, dzisiej poniedziałek, 30 sierpiyń i jŏ musiała sie grzejniki ôdkręcić, bo je bardzo zimno u mie w dōma. Musza sie rozgrzŏć kawōm. 12. godzina mōmy i jŏ mōm dzisiej wolny. Jŏ mōm dzisiej urlop, ôd dzisiej 2 tygodnie urlopu mōm i planujã. Co jŏ musza zrobić? Aha, te pary spodni musza jeszcze zwęzić. Potym musza szafy rozkręcić ôd moich dziołchōw w pokoju, podłoga zerwać, to je take stare panele. Musza potym jeszcze nowe panele kupić, potym to musza panele położyć i trocha mie ta remōntu czekŏ. 2 tygodnie mōm czasu, no. I potym jeszcze sie moje dziołchy zaprosiłach na imprezka za tydziyń, za dwa, w sumie za dwa, ja. I taki mōm urlop. Dzisiej w tym roku, dzisiej niy jada z powodu tyj korōny i w ôgōle take, no, jŏ tyż tak urlopu niy miałach, teroz dopiyro sie wziōnach, a musiała sie podporządkować pod mojigo chopa. No, także mojigo chopa niy ma, niy? Teroz <laughs> 2 tydnie. Dobra, dzisiej sōm pytania i odpowiedzi. Paulina mi zadŏwała już bardzo, bardzo wiele razy, czy by niy nagrała jakigoś vloga, kiedy bydzie vlog, abo byle co. To wiycie, kto lubi take filmy, to chce byle co. Jŏ napisała tutaj, weź mi napisz jakeś pytania i jŏ sprōbuja coś tam nagrać. I ôna mi zadała w sumie w jednym komentarzu 30 pytań, i jŏ niy wiym, czy jŏ na te pytania wszystko ôdpowiã. Żeby tyn film niy bōł taki za dugi, no. Ale to zaczynōmy, niy? Myślã, że sōm tu tyż take pytania. Tu sōm pytania tyż take, co sie powtarzajōm. Jak ftoś niy ôglōndoł 50 faktow o mnie, link podōm na dole w opisie do tego filmu. I potym jeszcze były pytania i odpowiedzi, co nagrywałach z Turcji. Tyż tam możecie sobie ôbejrzeć, tyż tam może znojdziecie ôdpowiedzi na wasze pytania, jakich tu niy znajdziecie. I myślã, że wszyjske były zadowolōne. A jak niy, to zaś dejcie w innych kōmyntarzach, ale musicie mi pod te filmy możecie dawać te pytania, bo jŏ potym zaś zapōmnã, jak bydã potym szukać w innych filmach te kōmyntarze, pod innymi filmōma te kōmyntarze, to sie potym straca i no, a te kōmyntarze to mi właśnie ta Paulina dała, a dziołchy moje specjalistki zrobiły mi screena i mi to wysłały, bo jŏ tak zawsze potym zapōminōm. Jŏ w sumie te pytania już dostała we kwietniu. Ja, to bōł wtedy, my z dziołchōma robiły takõ współpraca na Wielkanoc. W sumie te pytania już tak czekajōm na te ôdpowiedzi. Dobra, jŏ zaczynōm. Paulina, film dla ciebie i dla wszystkich innych. Tak, jakie są twoje marzenia? No, jak kto widzioł, to wiy. Kto widzioł tyn właśnie, kto widzioł tyn mōj film 50 faktow o mnie, to wiy, że moje marzenie było, jedno z moich marzeń było spotkać Thomasa Andersa.
I jŏ wōm powiym, tyn film bōł nagrywany chyba 5 lŏt tymu, czy jakoś tak. I jŏ wōm powiym, moje marzynie sie spełniło, <laughs> tego bo niy gŏdã. Bo 3 lata tymu byłach na kōncercie, byłach dwa razy wtedy na kōncercie, jak bōł Thomas Anders. Piyrszy rŏz to było takie Schlagerparty, ôn wydoł płyta po niymiecku, nagroł album po niymiecku, teroz już mŏ drugi, no w sumie trzeci, czwarty tam ze Florianem. I byłach na tym kōncercie, tam było bardzo dużo ludzi i w sumie ôn bōł daleko, niy? Tam bōł daleko, ta scena była, tam gdzie jŏ siedziała, ale go widziałach, słyszałach go i było bardzo emocjonalnie. Moje koleżanki sie śmiały, Jola sie śmiała. A potym jeszcze we wrześniu, to było w maju 2000 chyba 18, a potym we wrześniu bōł tukej w Monachium zaś, mioł kōncert solo, to sie szybko wykupiłach bilet, kupiłach w sumie dwa bilety, bo niy wiedziałach, skōnd pōjdã. Niy wszyscy go lubiōm, ale kupiłach sie te dwa bilety, a potym w sumie poszłach sama, bo to bōł taki ôkres u nŏs, to było 2 września, 2 czy 4, teroz niy wiym. To u nŏs jeszcze wakacje, także, ale wszyske moje dziołchy były w Polsce. Także szłach sama, ale muszã wōm pedzieć, że sama bardzij to, jakby to powiedzieć, genisowałach. Lepij mi sie podobało samej być, a niy z kimś, bo tak była skōncentrowanŏ na tym, co byś chcioł. Fajnie była skōncentrowanŏ na tym, jŏ sie weznã ta kawa tukej. Na nim, mogła sie fajnie śpiywać z nim, no, z nim, i nikt mi tam niy przeszkadzoł, nikt mi tam dupy niy truł, niy musiała sie z nikim, no, niy musiała z nikim rozmawiać. Chyba wiycie, ô co chodzi, niy? Także byłach 100% z Thomasem. Siedziałach w drugim rzyndzie, bardzo blisko go widziałach, ale co mie wkurzyło, to te moje marzynie, to je właśnie teroz zdjyńcie sie z nim zrobić. Co mie wkurzyło, to potym tam pora ludzi szło po kōncercie, żeby sie z nim zdjyńcie zrobić, a potym ci ôchrōniarze powiedzieli, że ôn zdjyńciōw niy bydzie robiōł, że mōm iś do dōm, poszłach do dōm, a potym gdzieś w gazecie wyczytałach, że ôn tak i tak zdjyńcia robiōł, że były zdjyńcia robiōne, no to sie wkurzyłach. Także moje marzynie. Przeszkadzŏ mi na nogach. Moje marzynie, no to by było zdjyńcie z Thomasem do kolekcji. Z Dieterem Bohlenem już mōm zdjyńcie zrobiōne. 2003 zrobiłach, no. W 2003 roku zrobiłach, ale to mōm na mojej prywatnej strōnie facebookowej. Fto mie znoł, fto je w moich znajōmych, to może se ôbejrzeć. To moje marzynie. Mōm jeszcze i dużo mōm marzyń jeszcze. Inne marzenia, no pewnie sōm inne marzenia. Sōm take ukryte marzenia, a niyktóre sōm marzenia take Ja, za marzeniami trzeba dążyć, takie wiecie. Ale jest jedno marzenie takie, co mi w głowie siedzi. Jakie kraje chciałabyś zwiedzić, odwiedzić? Ja bych chciała jechać na Malediwy, to też już może wiecie. Malediwy, ale Malediwy to jest taki mały, mały kraj. To tam je, no, ja, fajnie je, inaczej jak tu w Niemcach albo gdzie indziej. Palmy, błękitna woda, te domki na tych balkach w tym morzu. To bych tak chciała być, chociaż 1, 2 dni, no 2, 3 dni to by mi starczyło. I pokąpać się w tej fajnej, błękitnym morzu, w tej błękitnej wodzie. Ulubiony film? Nie wiem. Ja wam muszę powiedzieć, ja ten film nagrywam już drugi raz, bo wczoraj nagrywała i tak chciała go teraz skręcać, ale jakoś mi się nie podobało, za bardzo się jąkała. W ogóle nie była tako rozkręconą, tak nie umiała znaleźć słów. No, teraz. <laughs> Ulubiony film? No nie wiem, bardzo lubię ta Elza, Królowa Elza, jak, czekaj, no, Kraina Śniegu, Kraina Lodu. Ja jakoś tak, to mi się bardzo podobało, oglądała chyba dwa razy. Potem lubię, a to w sumie takie romantyczne filmy, klasyki, Dirty Dancing, Pretty Woman, co to jeszcze było takie miłosne, romantyczne. A tak to Top Gun był fajny z Tomem Cruise, ale ja wam powiem, Toma Cruise'a nie lubię. No, a tak. To chyba są te takie klasyki z naszych lat, z naszych młodzieńczych lat. Czy będziesz się szczepić na COVID? To pytanie opuszczam, może bo powiem na końcu albo i nie. Jakie wartości cenisz w ludziach? Wartości, szczerość i zaufanie. Co? Szczerość i zaufanie. Jo. No ja, no więc to jest zaufanie, wiecie. Idzie się przejechać na ludziach, coś komuś powierzysz, a potem się dowiesz od trzeciej osoby to, co ty tej danej osobie powierzyłaś, no. Wiecie, o co chodzi, no. Także teraz staram się uważać, co komu godōm. Czyli szczerość i zaufanie, no. To je najlepsze. To je najważniejsze. Ja tak muszę jeździć po ta kawa, bo mi je zimno, a jakoś mi się źle trzymie. Nie umia trzymać, jak godu, jakoś, nie wiem. Muszę upić, żeby nie wylać. Czekajcie. Nie, no okej, następne. Najgorsze wspomnienie z dzieciństwa. Nie ma takich, ja wam powiem, co mi się stało. Rŏz żech się topiła na Jeziorze Nyskim, zabrakło mi, a to mało, nie mało, w drugiej klasie żech może była, czy w pierwszej, zabrakło mi dna.
I zaczōnach sie topić, no i potym pamiyntōm, siostra mie pociōngła za rynka i tak mie uratowała. <laughs> Dziękuję ci, Ewa. A drugie to było na wsi kiedyś było, no chyba jeszcze teroz je, na test na pewno je. Niy wiym, czy młodzi to tam wiōm, kiedyś niy było kanalizacji, no były dziury wykopane na szambo, w ziymiu zrōwnane i była dziura i ta dziura była przikrytŏ deskōma i coś, niy wiym, jakŏś cegłōwka na tych deskach, żeby sie dzieci niy bawiły, bo wlecōm. A dzieci jak dzieci zawsze sie bawiōm tam, gdzie sie niy majōm bawić. I co? I my skŏkały na ty i jŏ wleciała jednōm nogōm do tego szamba. Jedna noga i jedna, ja, mieli taki prostokōntny ôtwōr kwadratowy. I jŏ wleciała jednōm rynkōm, jednōm nogōm do tego szamba. Tak żech ôstała wisieć, ale mōj tatuś zarŏz szybko przilecioł i mie uratowoł, no. A potym tak sie zastanŏwiōm teroz, to wiycie, to take gdybanie, co by było gdyby, niy? Jakby niy przilecioł, jakby jŏ sie utopiła, no, także. No to take gdybanie, w sumie nojgorsze. A potym, no to te nojgorsze, to mi sie spōmina, to sie mu, ja, pajōnki. Jak pajōnki przez nasze łōżko przelatywały, a te sroge, niy te malutke. No. Najgorsze. Czekej, może jeszcze pomyślã. Tak w sumie nic. Niy mōm chyba takij traumy z dzieciństwa. Czekej, czy jest jakiś przepis kulinarny, który ci nigdy nie wychodzi? Jak mi rŏz, drugi niy wyjdzie, to potym niy robiã. Tak w sumie niy, tak w sumie niy mōm tak w sumie takich przepisōw, żeby mi nigdy niy wychodziło. Co mi niy wyszło? Czekejcie. Niy wiym. Na to niy umiã ôdpowiedzieć. Czy masz jakieś ulubione powiedzenie, cytaty? Powiym wōm tak. Kiedyś z koleżankōm sie pisała, poznała takõ Monika w wieku 16 lat. Były my razem na kursie, taki ôbōz na kurs to bōł ze szkoły. I jŏ poznała Monika i my sie bardzo, bardzo dugo pisały. Teroz jeszcze trzimiymy kōntakt ze sobōm. I ôna mi zawsze posyłała czynsto kartki, take pocztōwki, tam były te cytaty napisane. Bardzo dużo tych kartek było. I jedyn, co mi w pamiyńci zostoł, to było chyba tak, niy wiym dokładnie. Jŏ ta kartka jeszcze gdzieś mōm, muszã poszukać. I to chyba było tak, niy wiym, czy dobrze powiym. Nigdy nie trać nadziei, bo po zachodzie słońca piękny dzień nawstaje, albo jakoś tak, po burzy piękny dzień nawstaje. Teroz niy pamiyntōm dokładnie, ale coś takigo. A drugi cytat to niydŏwno no siostra posłała, <laughs> to sie zawsze ô nim myślã, zawsze mi sie przipōmni rano, jak sie malujã do roboty, jak makijaż se robiã. Kobieta powinna zawsze ładnie i pięknie wyglądać, bo nigdy nie wiadomo, kiedy spotka kogoś, kogo nie lubi. No. Ulubiona potrawa? Ja w sumie dużo lubiã. Ja tak lubiã zupa buraczkowŏ nasza, kluski oczywiście lubiã. Dużo mōm takich ulubionych potraw. To by tu trwało te wymiynianie. Praca twoich marzeń. Praca moich marzeń to oczywiście ja by chciała. Praca moich marzeń to je taki catering. Ja by tak chciała z Klaudiōm robić, ze Klaudiōm, Słodki Smak Pasji. Pozdrawiam cię, Klaudiunia moja. Ôna robi w hotelu i ôna je sama sobōm szefym. Ôna robi catering. <coughs> Ona robi catering na wesela, sałatki, desery, ciasta piecze, torty. To by była moja praca marzeń. Takie coś by chciała robić, no. <laughs> Ale Klaudia niestety mieszka za daleko ode mnie. To chyba jednak muszę coś innego poszukać tutaj. Może kiedyś czas znajdę. Jaka kuchnia jest twoja ulubiona? To jest azjatycka kuchnia. Bardzo lubię te nudle azjatyckie wszystkie. Ulubione danie z dzieciństwa. No to w sumie takie, nie wiem, polewka. Ciocia, oma mi zawsze polewka gotowała. Zupa z maślonki, bardzo dobra była. Gdzie widzisz siebie za 10 lat? Nie mam pojęcia, nie zastanawiam się, nie widzę się. Widzę się tu i teraz. Co będzie za 10 lat? Nie wiem. Czy planujesz rozwinąć kanał na YouTube jako główne źródło dochodu? Nie, nie planuję. To jest dalej moje hobby. Kanał rozwijać. Jakby chciała to robić sama, to by musiała, to znaczy by chciała, jakby chciała ten kanał jako główne źródło dochodu zrobić, to znaczy chciałabym, oczywiście chciałabym, żeby były większe zarobki, bo teraz spadły, oglądalność mi bardzo spadła, to też idzie z zarobkiem, a zarobki też spadły i no nie utrzymałabym się z tego, ale tak jako główne źródło, ja bym miała więcej filmów, sama tu w domu siedzieć, więcej filmów kręcić, tu też nie chodzi o jedzenie, no tu chodzi, ja by była sama cały dzień, cały dzień sama, nie miałabym kontaktu z ludźmi. Ja poszła do roboty, do takiej, gdzie jest dużo ludzi, żeby mieć kontakt z ludźmi, żeby się pośmiać, ten cię wkurwi, to idziesz do drugiego. Bardzo mi brakowało kontaktu z ludźmi, no. A to jest bardzo potrzebne w życiu człowieka, bo jak nie masz kontaktu z ludźmi, siedzisz sama, to potem możesz depresję dostać, nawet to ty nie wiesz. Jakie współprace na YouTube by cię interesowały? Nie wiem. Opuszczę ta odpowiedź. Jakiego języka chciałabyś się nauczyć? Oczywiście angielski bych się chciała nauczyć, troszkę tam umiem. Chciałabym umieć, ale mi się nie chce uczyć. Troszkę tam umiem, wiecie, I love you i fuck you. <laughs> To za dni. Trochę więcej, ale to też lenistwo, by się to nauczyła, bo wiecie, są teraz wszędzie online jakieś tam lekcje w internetach albo słówka też na YouTubach takie filmiki, że idzie się nauczyć. Ale mi się to nie chce, to jest lenistwo, to się wola pooglądać jakieś TikToki o kotach i o takich opierdołach. Albo Rita w Grecji, Grecki świat Rity, jak ona tam codziennie vloguje, pokazuje piękną Grecję. Pozdrawiam Cię, Gosiu. <laughs> Czy masz ulubione seriale? Teraz akurat tak nie mogę. Oglądałam często Big Bang Theory z tym Sheldonem. Nie wiem, jak się po polsku te filmy nazywają. I potem oglądała ten film ze Charlie Sheen, te seriale Charlie i Alan. Charlie.
Two and a Half Men. Ja. I potym w środa zawsze u nas leciało takie seriale o lekarzach, o strażakach, ale nie Grey's Anatomy. Grey's Anatomy nie lubię. Ale ci wszyscy aktorzy grają w tych wszystkich filmach, wiecie, niby pięć innych seriali, ale w każdym filmie są ci sami prawie aktorzy. Mało oglądam telewizji. Przeważnie to oglądam YouTube. Chyba pytanie by było tukej dobre, jakie kanały na YouTubie oglądasz, no. Okej. Ulubione połączenie smaków to jest słodko-kwaśny, no to ta azjatycka kuchnia bardzo lubię. Czy umiesz śpiewać? Nie, nie umiem śpiewać. Każdy się myśli, że wiecie, każdy umie trochę lepiej, trochę <laughs> gorzej. Każdy może trochę lepiej, trochę gorzej. Nie, nie umiem śpiewać. Bardzo bych chciała. Nie, że chciała umieć śpiewać, ale chciałabym mieć inny głos, żeby sobie móc śpiewać w robocie, no bo tak to się wstydza. Nie bana się blamić? Nie bana się błaźnić. Rzecz, bez której nie możesz wyjść z domu. To oczywiście telefon, cygarety i maseczka teraz. <laughs> I klucze. Muszę zawsze mieć klucze ze sobą. W zima, jak już tak zimnieje, to znaczy w jesień, pora jesienna, zimowa, wiosenna, zawsze muszę mieć chusteczka ze sobą. Chociaż przez całe lato nie miała teraz, nie potrzebowała. Ale zawsze mi z nosa leci, jak mi trochę zimno i to mi zawsze z nosa leci, to muszę mieć chusteczka. Okej, co chciałabyś wiedzieć o przyszłości? Kiedy się ta korona skończy? W jakich krajach za granicą byłaś? Pierwsze to była Hiszpania, to była Malaga, potem była w Danii, ale to no krótko tak, <laughs> zero za granicą niemiecką. Potem była w Turcji, w Italii była 3 razy, we Włoszech, w Turcji 2 razy, w Grecji była, w Tunezji była, w Holandii u siostry oczywiście, w Czechach, jak się po wódkę jechało, na wesela <laughs> zawsze, to tam, a tak, no dużo nie była. Powiem wam, są tanie urlopy, ale te urlopy są w okresie szkolnym, jak dzieci muszą do szkoły chodzić, tak einfach nie możemy sobie urlopu zabukować i jechać. Jest bardzo, no jest dużo tańsze. A jak jest okres świąteczny, nie, jak jest okres wakacyjny, to ceny wzrastają, no, trzykrotnie. A jeszcze z trójką dzieci, 5-osobową brygada, no to jeszcze, to się możecie te koszta wyobrazić, to 4000, ponad 4000 spokojnie na tydzień, all inclusive z dziećmi. No. Chciałabym jeszcze raz do Grecji jechać, mi się bardzo Grecja podoba. No, może polecam kiedyś za 2-3 lata do Gosi, do Rity, Grecki Swiat Rity. Możecie Wpadnijcie do Rity na kanał, jŏ wōm link dōm w opisie. Rita właśnie postuje ostatnio u niej mama jej, ôna codziennie, prawie codziennie albo co drugi dzień wstawia vlogi z wycieczek nad jeziora, nad plaże, potem inne tam miejsca. Ôna miyszkŏ w Atenach, Ateny. Jest co oglądać, ja? Jest co zwiedzać, jest co oglądać, także wpadnijcie do Rity i pozdrowcie ôdy mie. Idziemy do nastympnego pytania. Co lubisz najbardziej jeść na śniadanie? Kawa. <laughs> Piyrsze, co robiã, no muszã kawa mieć. Śniadania to i tak w sumie późno, jak wstanã, to niy wiym, 2, 3 godziny, 4 godziny niy jam, no nic niy, na nic to w sumie niy mōm ôchoty, ale potym tak jak już sie zrobiã, to lubiã jajecznica abo świyże pieczywo, świyży chlyb musi być taki, abo bułki, ale świyży, no. Ale to tyż je nojgorsze, bo to potym niy wiym, kiedy skōńczyć. Nastympne pytanie. Najlepsza rzecz, jaka ci się w życiu przytrafiła, to są oczywiście moje dzieci. No i dużo takich drobnostkōw, wiecie. Za co przebierałaś się? Nie, czekajcie. Czy dostałaś kiedyś mandat za przekroczenie prędkości? Ja dostałach jedyny mandat, jemu... Czekajcie, muszã policzyć. W wieku 18 lat robiłach prawo jazdy. To w sumie prawie cały czas jeździłach auty. Piyrszy mandat dostała w 2006 chyba. Jechałach na takiej wąskiej, zabudowanej dróżce, tam było ograniczenie 30 kilometrów tu w Niemcach i nigdy bych sie niy myślała, że to stoi jakiś tam radar. A tyn radar i właśnie jechałach 50 wtedy i patrzã, chyba jakiś tam Renault stoł ôbrōcōne, źle ôbrōcōne, źle zaparkowane, niy tak jak miało i tam właśnie widziałach tyn blic, te czerwōne światło, bo tak na czerwōno to mi blicło i potym za pŏra tygodni mi przyszło do zapłacynia mandat. Mandat chyba kosztowoł 35 euro, a punktōw niy dostałach wtedy, bo to bōł mōj piyrszy mandat, no. Teroz zawsze jak tam jadã, to muszã uważać, to jadã pomalutku. Bo to niydaleko tu u mie, zawsze jak do meblowego jadã tōm drogōm, to zawsze patrzã, sie rozglōndōm, już uważōm. Co? Za co przebierałaś się na balach w przedszkolu, w szkole? My kiedyś, jak my byli mali, to niy było tak, jak tu teroz sie możesz kupić take bajkowe stroje do przebierania. U nos zawsze było albo koszula ôd taty, albo sukienka, spódnica ôd mamy sie ubierało, pasek i to było nasze przebieranie. Jako warkocze to my rajtuz ubierali na gowa i tak my paradowali. Niy było takich przebraniōw.
W sumie, no to w sumie za księżniczka, no. Byle szeroko spódnica sie krańcić umia, mogła i były my zadowolōne. Były my zadowolōne. Czy prenumerujesz jakiś magazyn? Ni, niy robia nic. Niy, bo to sōm pierdoły. Mōm tam trocha magazynōw z kulinarnych, ksiōnżki mōm kulinarne, tyż to tak mi sie nazbiyrało, ale to w sumie leży w tyj szafie. I leży, no. Mōm, bo mōm, chca mieć, ale tego niy używōm, no. Magazynōw niy. Czy boisz się wysokości? Ja, jŏ sie boja wysokości, w ôgōle na bungee bych niy skoczyła nigdy, chociaż nigdy nie mów nigdy, niy, niy skocza nigdy na bungee, bo tego niy potrzebuja, niy mōm takij potrzeby. Ulubione ciasto, ulubiona sałatka, ulubione ciasto to w sumie jŏ mōm dużo ciastōw ulubionych. Jŏ lubia take ciasta z jabłkōma, take szarlotki z kremōma. Polewa takõ fajnõ cytrynowõ, cytrynowy lukier. Dużo lubia ciastōw, niy mōm w sumie takich ulubionych. A sałatki, no to lubia ôczywiście nasz kartofelsalat ślōnski, potym lubia z nudlōma. Dużo w sumie takich przepisōw. No, kochani, to by było na tyle. Myślã, że mi sie udało szybko tyn film skrańcić i wōm wciepnōńć, bo wiã, że czekŏcie na mie. Tyż mōm niykiedy wyrzuty sumiynia, jak niy wciepnã filmu w niedziela. No dobra, ô pracy mojej wōm ôpowiã kiedy indziej. No, muszã sie tu pochwŏlić, że stałymi kliyntami je Ania i Robert. RL9, no, najlepszy z najlepszych. I zdjyncia niy możemy sie zrobić, chciała sie zdjyńcie zrobić, ale niy można, bo trzeba uszanować prywatnõ sfera i niy możemy ich tak molestować, jak ôni sie przidōm fajnie tu zjeść do nŏs. Chcōm być zostawiyni w spokoju, niy? No ale na pewno sie kiedyś zrobiã. Jŏ wōm życzã słōnecznego dnia, u nŏs leje cały tydziyń, a no jak jŏ mōm wolne, abo już mōm, jak jŏ mōm zawsze urlop abo wolne, to zawsze padŏ. A jak żech je w robocie, to zawsze słōńce świeci. A jak słōńce świeci, to mōmy dużo kliyntōw, dużo gości i wtedy mōm wiyncyj roboty, no. <laughs> Dobra, ale tak to je. Dobra, kochani, to życzã wōm miłego dnia. Zajrzyjcie do Rity, do Klaudii, Słodki Smak Pasji, pozdrōwcie ôdy mie i potym jeszcze ôbejrzyjcie jeszcze te moje dwa filmy, 50 faktow o mnie i pytania i odpowiedzi z Turcji. No. Jakbyście niy znaleźli ôdpowiedzi na wasze pytania w tych trzech filmach teraz, to napiszcie mi tukej w kōmyntarzu jakeś pytanie. Postaram sie zaś nagrać filmik i myślã, że wszyskim dogodzã. Do nastympnego razu. Cześć! Trzimcie sie mocno. Cześć!